Wieczorne wydanie wiadomości, Krzysztof Skwarczyński, dobry wieczór. W związku z licznymi ostatnio pochwałami, jakie otrzymujemy z Korei Północnej, dotyczącymi sposobów, w jaki przekazujemy społeczeństwu informacje, jestem zmuszony, znaczy yy, zaszczycony, że mogę przekazać Państwu informację, że nasze studio zostało przejęte, znaczy będzie teraz prowadzone przez kuzyna Kim Jong-una. W związku z tym jestem bardzo szczęśliwy, co prawda widzę się z Państwem dzisiaj po raz ostatni, ale jestem bardzo wdzięczny, że mogłem prowadzić ten program i wiele się tutaj nauczyłem. I po prostu nie mam w ogóle żadnych pretensji o to, że nie wiem, co się teraz ze mną stanie i jak się potoczy dalej moja kariera. Natomiast życzę Państwu miłego odbioru.
Хөөч юм өгчээсэн биз дам чи яагаад юм бэ чи?
Tak, proszę pana.
Өвдөхөөс штэ үгүй мүү?
Przepraszam, proszę pana.
Т В Т В чи угаасаа журналист байх чи чи тэгээгүй штэ.
Dobrze, dobrze, proszę pana. Tak, proszę pana.
Адаа шүү заяо.
Przepraszam.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bilguun Ariunbaatar, a to są nowe, lepsze wiadomości. Jak wiemy, zeszły miniony rok, chociaż mijający teraz ten rok dwa tysiące dwudziesty, nie rozpieszczał nas za bardzo. Dlatego przeniesiemy się z powrotem i przeżyjemy to jeszcze raz. Ten rok zaczął się wystrzałowo, ponieważ już drugiego stycznia Trump postanowił zaatakować Bagdad. W wyniku wystrzałów z drona zginął wielki generał Iranu Sulejmani. Irańczycy nie dają sobie w kaszę dmuchać, więc zapowiedzieli zemstę. Fani Aleksandra Fredry naprawdę zacierają ręce. trzeciego marca do Polski zawitała wielka gwiazda tego roku, czyli SARS-CoV dwa, COVID dziewiętnaście. Rząd polski błyskawicznie zareagował, nakazując obywatelom za- zasłanianie nosa, żeby nie kichać, i zasłanianie ust, żeby o tym nie mówić. Przy tym trzeba było zachowywać odległość bezpieczną, czyli po prostu nie trzeba było się tak często myć. dziesiątego marca wybitny polityk i dziennikarz Jacek Kurski został odwołany z funkcji prezesa T V P. Nowym prezesem poprzez rzetelne i niezależne wybory został Jacek Kur... trzydziestego marca odwołano Igrzyska Olimpijskie, które miały się odbyć w Japonii, za sprawą rozprzestrzeniania się wirusa SARS-CoV dwa. Chociaż złośliwi twierdzą, że Japończycy mieli za krótkie tyczki. trzeciego kwietnia. Po ogłoszeniu obostrzeń dotyczących koronawirusa ludzie rzucili się do sklepów i wykupili cały zapas papieru toaletowego, ale wciąż im było mało, dlatego napuścili szturm na lasy liściaste, a ci bardziej zdesperowani na lasy iglaste. Na miejscu jest nasza wysłanniczka Magdalena Pękła-Żyłka.
Mariusz, błagam cię, pożycz mi tą rolkę, ja sobie skoczę w krzaki i zaraz ci ją oddam. Ale już jesteśmy na wizji. Jesteśmy we Wrocławiu, gdzie sytuacja jest naprawdę dramatyczna. W całym mieście nie ma choćby skrawka papieru toaletowego, a drzewa, jak sami państwo widzą, zostały już dawno ogołocone. Jedynie od czasu do czasu można spotkać niepoprawnych optymistów, którzy błąkają się w poszukiwaniu liści. I jeden z takich optymistów jest właśnie zupełnie przypadkowo obok mnie. Spróbuję zadać mu teraz pytanie. Proszę pana, jak pan skomentuje obecną sytuację?
Ja nie wiem, co się dzieje. Wczoraj byliśmy u teściowej i się tak stuliliśmy, że żona ostrej biegunki dostała. Nie wiem, co, co mam robić. A, a, a szwagier, proszę pana, to się musiał aż nawet pokrzywami podcierać. Wczoraj jedna baba to mi z hipermarketu rolkę papieru ściernego wyrwała.
Rozumiem, a proszę jeszcze powiedzieć, jak pan skomentuje... Masz to? W związku z degradacją stanu zaliścienia w naszym kraju rząd postanowił wprowadzić zakaz wejścia do lasu.
Ale robimy to dla ocalenia życia wielu Polaków.
dziesiątego maja wybitny organizator Jacek Sasin rozwiązał problem braku papieru. Pod przykrywką organizacji wyborów korespondencyjnych zaopatrzył nas wszystkich w ten jakże cenny surowiec. Dziękujemy, panie Jacku.
siedemdziesiąt milionów piechotą nie chodzi, a więc drukarnie ruszyły pełną parą, aby dostarczyć każdemu obywatelowi pakiet wyborczy na czas. Niestety wybory nie doszły do skutku, przez co fala antyrządowego hejtu wybiła niczym szambo z czajki. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
To niebywałe. Jeszcze miesiąc temu były same puste półki, aż tu nagle cud.
Nie cud, tylko organizatorski geniusz oraz zdolności przewidywania Jacka Sasina.
Wszędzie pełno papieru.
Rozumiem, a gdzie taki papier można kupić?
Nigdzie, przed pocztą.
Dzięki działaniom niezawodnego Jacka Sasina obywatele uzyskali możliwość, aby wyrazić swoje poparcie dla obecnej władzy.
jedenastego maja cała Polska zaczęła rapować za sprawą akcji Hot sixteen Challenge, której chodziło o to, żeby uzbierać jak najwięcej pieniędzy dla służby zdrowia. Nie zgadniecie, kto wygrał ten cały challenge. Tak jest, nasz prezydent Andrzej Duda. Za tą sprawą cała Polska została spowita poprzez ostry cień mgły.
To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Udział pana prezydenta w akcji Hot sixteen Challenge doprowadził do kompletnego chaosu w służbie zdrowia. Zgodnie ze słowami podmiotu lirycznego, lekarze nie pytają pacjentów o imię.
Zadzwoniłam do lekarza, żeby umówić się na wizytę. Podali mi dzień, podali mi godzinę, ale nie zapytali mnie o imię.
Stąd ogromne problemy i liczne nieporozumienia, zwłaszcza przy rejestracji.
No to ja przychodzę w umówiony termin, a oni mówią, że wcale nie mają mnie w systemie. No i co, jakąś inną babę zamiast mnie przyjęli. Co ja mam teraz zrobić? Pół roku czekałam na tę wizytę.
A co pani dolega?
Ostry cień mgły.
Sytuacja pogarsza się z minuty na minutę. Lekarze nie wiedzą, kogo leczą i na co. Pielęgniarki zapowiadają odejście od łóżek pacjentów, a ratownicy medyczni... A nieważne, z ich zdaniem i tak nikt w tym kraju się nie liczy. Minister zdrowia zapytany o całe zamieszanie nabrał wody w usta.
dwudziestego piątego maja w Stanach Zjednoczonych zmarł George Floyd. Za tą sprawą akcje takie jak I Can't Breathe czy Black Lives Matter zaczęły przypiewać największe piętno na całym świecie. Ludzie jak najbardziej utożsamiali się z czarnoskórymi ludźmi i przeciwko rasizmowi ruszyliśmy niczym jeden mąż. I ja to totalnie rozumiem, ale gdzie są w tym my, Azjaci, my jesteśmy? Gdzie jest Yellow Lives Matter w takim razie? Myślę, że powinniśmy my, Azjaci, o to zawalczyć. Ja nawet znam kandydata, który o to będzie ze mną walczył. Jest to kandydat na prezydenta Stanisław Żółtek. Panie Żółtku, zadzwoni pan do mnie i spotkamy się, spotkamy się na szluga, poczęstuję bardzo chętnie i zmienimy ten świat na lepsze. dwudziestego piątego czerwca w Warszawie ustanowiono nowy system biletowy dla autobusów miejskich. Jeden bilet to dwa gramy koksu, a bilet miesięczny dwadzieścia gramów. Płatne u kierowcy.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
A teraz, proszę Państwa, o szczególną uwagę. Nasz ukochany rząd po szeroko zakrojonych badaniach opinii publicznej postanowił, że zmieni pozornie znany nam numer alarmowy sto dwanaście na sześć osiem cztery cztery trzy trzy osiem dwanaście pięć dwa osiem. dziewiątego sierpnia. Wybory prezydenckie na Białorusi. O ile można było nazwać wyborami tę chucpę. osiemnastego sierpnia. Minister zdrowia Łukasz Szumowski podaje się do dymisji. Eksminister był krytykowany za konszachty z półświadkiem narciarskim, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Prawda była taka, że on był zbyt dobry. Wystarczy spojrzeć na jego wory. <laughs> Nie, nie te wory. trzydziestego września pan premier Morawiecki zapowiedział rekonstrukcję rządu. Wyczytanie listy nowych ministrów niczym nie różniło się od ujawnienia nowych nazwisk nowej edycji Tańca z Gwiazdami. Żaden z nich nie potrafił tańczyć i żadnego nie kojarzymy. Równie dobrze mogła być tam twoja stara.
dwudziestego drugiego października znikoma grupa kobiet wyszła na ulicę i bez powodu w biały dzień zaczęła atakować policję, staruszki wracające z kościołów, kopiąc po drodze niewinne, słodziutkie, malutkie szczeniaczki i kocięta. Ładna koszulka. jedenastego listopada. Po latach smutnych marszów, hejtów oraz policyjnych prowokacji w tym roku Marsz Niepodległości odbył się na wesoło. Organizatorzy zapewnili mnóstwo atrakcji, takich jak malowanie twarzy czy pokazy pirotechniczne. Ale największym wzięciem cieszył się konkurs rzucania racą do celu. Zwycięzcy grozi kara pozbawienia wolności. dziesiątego grudnia odbyła się premiera długo wyczekiwanej gry Cymberguy dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, na którą fani oczekiwali dłużej niż Anglicy na Brexit. Ale oczywiście mimo pozytywnych opinii oraz nagród nie odbyło się bez kontrowersji, gdyż twórcy gry zostali oskarżeni o transfobię oraz rasizm.
Fani gry nie przejmują się oskarżeniami o polityczną niepoprawność. Chwalą produkcję przede wszystkim za dobrą grafikę oraz ciekawą fabułę. Producenci stanęli na wysokości zadania i zaprezentowali graczom wyborną mieszankę R P G, F P S oraz przygodówki. Gra daje nam możliwość wyboru cech postaci, takich jak inteligencja, wygląd czy płeć. Rozwijamy umiejętności, wykonujemy zadania, eksplorujemy świat. Rozgrywka pozwala na realizację różnych scenariuszy, a każdy z nich jest równie wciągający i angażuje gracza w pełni. Niestety gra nie jest wolna od błędów, glitchy i wpadek. Zwłaszcza posiadacze konsol mogą się czuć oszukani. Urządzenia starej generacji sprawiają, że gra jest po prostu niegrywalna. W związku z tym inwestorzy zapowiadają pozew zbiorowy. Nie przeszkadza to jednak producentom pracować nad nowym projektem Piłkarzyki dwa tysiące sto pięćdziesiąt siedem.
dwudziestego drugiego grudnia. pięć G przyspieszał na całym świecie, ale jednak nie w Polsce. Mimo że pierwsze anteny już zostały uruchomione w naszym kraju, to jednak zostajemy daleko, daleko w tyle. O tej sprawie opowie Stanisław Męczypęda.
Jestem właśnie pod anteną pięć G. Tylko dzięki ochronnemu hełmowi, który mam na głowie, mój mózg nie został jeszcze usmażony. Taka czapka spokojnie wystarczy, aby w pełni cieszyć się z korzyści, jakie daje nam nowa technologia. Niestety nie wszyscy Polacy są z niej zadowoleni. Obawiają się, że nowy standard przesyłu danych będzie służyć do kontroli społeczeństwa. Mówią również, że kolejnym krokiem będzie to, że odpowiedzialni za wszystko Illuminati będą wszczepiać ludziom cipy.
Co?
Będą wszczepiać ludziom mikrochipy.
Ale jak to? Gdzie?
Normalnie, na rękę, pod skórę.
I po co nam to?
Jeżeli nie będziesz tego miał, nie będziesz mógł nic kupić.
A, czyli po prostu będziemy płacić chipami, czyli dla niektórych kobiet nic nowego. Dziękuję Państwu za uwagę. Było to ostatnie wydanie wiadomości w tym roku, a w nowym życzę Państwu dużo, dużo zdrowia, nawet po szczepionce.